Siemanko! Ja jestem Oskar, a ze mną dzisiaj jest... Dzisiaj kręcimy na mój kanał odcinek z Q&A. Wojtek. Kto zadaje pytania? Ja czy ty? Dobra. To jakie masz? Moi rodzice twierdzili trochę, że to nawet fajny pomysł. No ale no cóż tu powiedzieć, fajny pomysł, no i tyle. No nie wiem, w jednym odcinku mam jeden, w drugim jeden, no. W końcu 3 dni temu założyłem kanał. Ale z czego? Myślę, czy nie nakręcić z Mythy o 3. A z jakiej gry by, jaką grę polecasz, żeby nakręcić? A. No, kolejne pytanie dawaj. No jak każdy człowiek. Każdy pies. Grecja. <laughs> Dobra. Mam dziewczynę, ona się nazywa Alicja Małecka. Co? <laughs> Ej, no dobra, to już było trochę głupie, Wojtek. Ej, czekaj, bo jak ja kręcę z tą przez Skype'a, co nie? To nie mam obrazu. Ale jest pytania słuchać. Ale chyba na odcinku będzie widać. No, jak nie, to... Dobra. Kolejne pytanie dawaj. No i wyłącznie taka. No to było już trochę głupie pytanie. No dobra, no. Kolejne. <laughs> Ej, no dawaj kolejne. Co? Człowieku, <laughs> chyba z 3 razy.
A po co im to wiedzieć? No i żeby ktoś się do mnie włamał. No gładaj. Nie! Dobra, ja powiem dalej. Na Zamenhofa 62 przez 5. <laughs> No, ja tego nie wrzucę.
Nie wolno podawać adresów do sieci.
Nie wolno podać adresu do sieci.
Nie wolno.
Nie wolno. Aha, dobra. No, dalej, kolejne pytanie. Okej. To może puszczę jakąś muzyczkę na koniec. To poczekajcie. Pum! Czakalaka.
Proszę mi ten adres wymazać.
Dobra, wymarzę. Matko. Z odcinka wymazać adres. Czekaj. No jesteś? Nie. No nie widać cię. Ej, powaga. Tak. <laughs> Dobra. A gadamy jeszcze przez Skype'a? No dobra.